Ile mieliśmy?
35 po raz pierwszy.
35. Jest 40.
Świetnie.
Jest od pani 40.
40 po raz pierwszy.
Czy może dobijemy 45? Czy ktoś za 40? Jest 45.
Jest 45 po raz pierwszy, brawo.
Po raz pierwszy. No to dobijmy już do okrągłej sumy.
Do tej 50.
60. Oj, pani daje 60.
Proszę, brawo.
Od razu z grubej rureczki poszliśmy.
60 po raz pierwszy.
60 zł. Po raz pierwszy.
Państwo, kto panią przebije, która tak pięknie się licytuje o tego anioła?
Podnosimy oczywiście tylko 5, ale 60 już mamy.
Czy jest osoba, która da 65 za naszego wspaniałego? O, myślałam, że pan biegnie po tego anioła już, ale jeszcze nie.
60 po raz drugi. No, 60 po raz trzeci.
I prosimy po raz trzeci, prosimy.
Zapraszamy panią. Tak, pani wygrała.
Duże brawa, proszę państwa, duże brawa.
Ja myślę, że pan, proszę do pomocy pana, tak, bo anioł jest anioł, ale jest ciężki.
Bo anioł jest naprawdę ciężki.
Gratulujemy, wielkie oklaski dla pani. Datek dla Kamila do puszeczki. Proszę zobaczyć, ja nie żartowałem, że on jest lekki. Jest ciężki, ma z tyłu zawieszkę. Elegancko wszystko jest przygotowane, zrobione. Dziękujemy ślicznie pani.